Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, która mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacerek nie chodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. A na brzegu starej żaby, rere kum kum, rere kum.
Drogie żabki, rzecz się stała straszna, zaginęła moja córka ukochana. Ze zmartwienia zmysły tracę, że mej żabki nie zobaczę.
Znów zginęła żabka mała, uciekła ze swego statka, mamę samą zostawiła, żeby o nią się martwiła. A to łobuz, o nie cnota z naszej żabki, wielka psota. Oj, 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 oj. Tylko figle są jej w głowie, z mamy nic nie robi sobie. Oj, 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 oj.
Swojej mamy nic nie słucha, jakby była całkiem głucha.
Oj, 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 oj. Co chce robić całe dnie? Wszystkie już martwimy się.
Tak,
Oj, tak, tak, oj, tak, tak. Trzeba się...
A to Urwis moja żabka, martwi się jako jej matka.
I my także się martwimy, więc zaradzić coś musimy. Jak wychować żabkę małą na posłuszną, doskonałą.
Zanim jednak coś zrobimy, najpierw znaleźć ją musimy.
Oj tak, tak, oj tak, tak. Trzeba szybko żabki szukać. Małą pszczółkę dobrze znamy, o żabusie zapytamy.
Droga pszczółko, czyś od rana mojej córki nie widziała?
Widziałam ją rano nad stawem, mówiła, że wróci niebawem. Wschód słońca zobaczyć chciała, a potem do mamy wrócić miała.
Lecz do tej pory nie wróciła, się nas wszystkie bardzo zmartwiła.
Zajączka zapytam, czy żabki nie widział, kiedy z rodziną po łące kiciał.
Lecz pszczółko wokoło, pszczółko wokoło, wiadomość masz nam przynieść wesoło.
Witaj, moja pszczółko kochana. Cieszę się, że przyleciałaś. Co ciekawego robisz? Dawno, dawno tutaj już nie byłaś. Co ciekawego robiłaś? Zajęta byłam zbieraniem piasku od wschodu słońca aż do schyłku. Czy żabki małej nie widziałeś, kiedy południe po łące skakałeś? Widzieliśmy ją nad rzeczką, razem z plisową laleczką. Właśnie u ganku lalce prała, a potem zaraz do mamy wracała. Lecz do tej pory nie wróciła i tym swą mamę bardzo zmartwiła. Zaraz szybko pokicamy i o żabkę boćki spytamy.
To jeszcze, jeszcze, jeszcze idźcie. Idźcie, proszę. Witajcie.
Witajcie, boćki kochane. My tylko przez chwilę z wami zostaniemy.
Witajcie, zajączki, witajcie. O co tylko chcecie, pytajcie.
Zaginęła żabka mała, która mamy nie słuchała. Czy widział ktoś z was może o popołudniowej porze? Ja słyszałam, jak w lesie jej kukanie echo niesie.
Była także u dzięcioła całkiem żwawa i wesoła.
A ja, jak rozmawiałem z suką, zajęta była bójką.
Z kim się biła, gdzie i kiedy?
Oj, nie było większej biedy, z drugą żabką się pobiła, przykrych słówek nie szczędziła. Lecz gdzie teraz jest, nie wiemy i jej szukać nie będziemy, bo od dawna każdy wie, bocian z żabą nie przyjaźni się.
Za rozmowę wam dziękuję, w dalszą drogę się szykuję. Dzień, dzień dobry, biedroneczki małe. Dzień dobry, biedroneczki małe. My tylko chwilę z wami,
Czy małe żabusi?
chwilę z wami zostaniemy.
Czy małej żabusi nie dzisiaj nie widziałyście?
Czy, czy, małej, czy małej nie widziałyście?
Żabusi.
Była u nas na łące, kropki na skrzydłach nam liczyła, lecz musimy przyznać, często się myliła.
Dziękujemy.
Dziękujemy wam, biedroneczki małe.
Dużo świata dziś zwiedziłam i porządnie nabroiłam. Nikt się bawić nie chciał ze mną, nazywając małą jędzą. Sama, sama tu zostałam, chociaż wcale tak nie. Doczekałam się wieczora, a więc już najwyższa pora, a więc jest to czas najwyższy, by powrócić do świetlicy. Mamo, mamusiu, moja kochana, już więcej nie chcę być sam.
Żabko, po łące dziś latałem, o tobie usłyszałem. Wszystkie żabki cię szukały. Bardzo smutne miny miały.
Wiem, wiem, uciekłam z domu, nic nie mówiąc nikomu.
Do mamy więc wracaj, nie czekaj, nie zwlekaj.
Tak długo wszędzie chodziłam, że w końcu zabłądziłam.
Skocz za mną, ja drogę ci wskażę, jak trafić do domu ci pokażę.
Mamo, mamo, wróciłam, już wiem, że źle zrobiłam.
A więc czy teraz, żabko mała, swej mamy będziesz już słuchała?
Będę dobra, grzeczna, miła, by się mama nie wstydziła, lecz by dumna ze mnie była i miłością wciąż darzyła.
A więc koniec trosk, problemów, zróbmy radość sercu swemu.
Urządzimy więc nad stawem wielką wieczorową zabawę i do tańca, do skakańca zapraszamy wszystkich.